Cześć wszystkim, tutaj Pilar z ekipy Giernizon.pl. Dzisiaj w szkole, bo właśnie wtedy miałem okazję przeczytać tę informację, kiedy przeglądałem sobie z nudów jakąś prasę, nagle uderzyła mnie informacja o tym, że oto jedna z moich ulubionych serii i prawdopodobnie najlepsza polska gra doczeka się trzeciej części. Tutaj nie ma żadnej niespodzianki, aczkolwiek dokonano dzisiaj oficjalnej zapowiedzi, tak więc Wiedźmin 3 i podtytuł Dziki Gon stają się faktem, już jest to oficjalne. Gra ukaże się w roku 2014. Niestety nie wiemy kiedy dokładnie, ale myślę, że większość fanów już powoli zaczyna przygotowywać sobie pieniądze na czy to podstawową edycję, czy też na edycję kolekcjonerską, bo jak wiemy CD Projekt Red poprzednio spisało się fantastycznie, jeżeli chodzi właśnie o kolekcjonerkę i w ogóle o cenę wszystkich edycji, ale teraz zbierzmy do przysłowiowej kupy wszystkie informacje, które do tej pory ukazały się w prasie na temat właśnie Wiedźmina. I może zacznijmy od tego, że nie będzie żadnego ograniczenia, jeżeli chodzi o poruszanie się, to znaczy nie będzie rozdziałów, nie będzie ekranów ładowania. Będziemy mogli dowolnie przemieszczać się po całej krainie, która będzie nam, po której będziemy mogli się poruszać. Będzie ona cała dla nas wolna. A ta będzie o 40 razy większa niż w poprzedniej grze, to jest ogromna liczba. I będzie to w dalszym ciągu o 20% więcej niż cały świat w Skyrimie. No to już robi naprawdę ogromne wrażenie i myślę, że mało kto pod tym względem będzie mógł z Wiedźminem walczyć na tym polu. Dalej, będziemy mogli podróżować konno, chociaż walka na koniu jeszcze jest w fazie testowania i nie wiadomo, czy ona będzie wprowadzona, aczkolwiek na pewno będziemy mogli jeździć sobie konno. Oczywiście będziemy mogli poruszać się piechotą, czy też łodzią. Będzie system szybkiej podróży, więc nie będzie to sprawiało jakiegoś wielkiego problemu, nie będziemy musieli maszerować z jednego końca mapy na drugi, żeby zrobić jakiegoś tam questa. Jest mowa również o tym, że statki będą zupełnie żywotne, to znaczy będą podlegać prawom fizyki i nie będą zachowywać się jakoś nienaturalnie. Dalej właśnie to, co mówiłem z tym otwartym światem, to jest to, czego chyba najbardziej brakowało mi w Wiedźminie, bo czytając całą sagę Sapkowskiego, też zdarzały się jakieś różne zadania, niekoniecznie związane z głównym zadaniem Geralta, z tym jego przeznaczeniem. I właśnie takiej wolności brakowało. Było widać, że wszystko jest ograniczone, zarówno pod względem fabularnym, chociaż były misje poboczne i to bardzo ciekawe, ale głównie takim geograficznym, że mieliśmy ograniczone lokacje i mało jakichś tam pobocznych ścieżek, w które można było zejść, aczkolwiek tutaj dzięki Red Engine'owi 3 nie będzie żadnych problemów z tym i módlmy się tylko, żeby wymagania nie były jakieś kosmiczne. Dalej, oczywiście będziemy, CD Projekt Red będzie się skupiać na tym, żeby w dalszym ciągu Wiedźmin był w jakiejś części filmowy i nie był taki sterylny, był miły do oglądania.
Twórcy przekonują nas, że stworzą dla nas 100 godzin wszelkich misji, w które będziemy mogli grać. Nie wiemy, jaka część tego to misje wątku głównego, a jaka to misje poboczne. Często te liczby są nieco przekłamane, aczkolwiek myślę, że tutaj nie będzie żadnego rozczarowania. Również dostaliśmy informację o tym, że będzie ona bardzo, bardzo zróżnicowana środowiskowo, że nie będzie skalowania potworów, co mnie bardzo cieszy, bo jest to coś, co w RPG-ach mnie niesamowicie denerwuje, bo kiedy nagle jakiś tam szczurek, którego zabijaliśmy na pierwszym poziomie, walczy z nami jak równy z równym, to to nie pozwala poczucia się jak taki prawowity bohater właśnie RPG-ów i ta zbroja nasza i jakieś takie inne rzeczy niemalże nie mają na to wpływu, że czy walczymy z jakimś ogromnym trollem, czy walczymy właśnie z jakimś tam obszczymurkiem. Dalej. Co jeszcze mówi internet? Poza walką z potworami, poza właśnie myślistwem Geralta, będzie również wątek miłosny i będziemy śledzić sytuację polityczną, której Sapkowski w sadze poświęcił dosyć dużo miejsca. Oczywiście poza wykonywaniem głównych zadań będziemy również mogli walczyć po prostu z potworami, wybrać się na polowanie. Prawdopodobnie, tak myślę, zostanie umieszczony w grze taki sam system alchemiczny jak w poprzedniej odsłonie, no i również będziemy mogli wytwarzać swoje przedmioty. Z tego, co również wyczytałem, każdy rejon ma swój wątek fabularny, więc to też myślę, że w jakimś stopniu łączy się z tym, co było w dwójce, bo tam też przeniesienie się do jakiegoś nowego obszaru zwiastowało to, że w grze wydarzy się jakieś, będą miały miejsce jakieś wielkie wydarzenia. W Wiedźminie 3 znajdą się również dosyć typowe wybory moralne, czyli jeżeli kogoś zostawimy na śmierć, albo go uratujemy, albo wręcz zabijemy lub zostawimy w spokoju, to potem może nam się to odbić czkawką, czyli na przykład ci bohaterowie, których oszczędziliśmy, mogą nam pomóc, albo nie wiem, krewni tych, których zabiliśmy, mogą przyjść grożąc nam śmiercią. Oczywiście nie będzie potrzeby wykonywania żadnych misji pobocznych, aby skończyć grę. Sam wątek główny będzie wystarczający. W grze będą również zawarte prawdopodobnie sekwencje Quick Time Event, chociaż twórcy nie wiedzą jeszcze, jak dokładnie je wykorzystać. Co jeszcze? <clears throat> Wiedźmin będzie mógł również dzięki mutagenom rozwijać swoje specjalne moce i tutaj raczej nie ma żadnej niespodzianki, bo to samo było w części drugiej.
Okej, kolejną z rzeczy, która będzie umieszczona w Wiedźminie 3, a która będzie dotyczyć takiej sfery uczuciowej, to to, że będziemy mogli już pożegnać się z takimi przelotnymi romansikami, czy też może spotkaniami z prostytutkami, tak jak było to w części drugiej. Tutaj będziemy skupieni na tym, żeby rozwijać swoje relacje z tą jedną, jedyną i tak naprawdę jeszcze nie wiadomo, kto nią będzie, aczkolwiek myślę, że fani sagi mają już swoje typy. Oczywiście zostanie również rozwinięta gra zostanie również rozwinięta technologicznie i to, co zrobiło na mnie największe wrażenie, to to, że w walce ilość animacji została powiększona z 20, które były w Wiedźminie 2, do 96, które będą teraz i to jest naprawdę aż ciężko sobie wyobrazić, jak Geralt będzie wywijał ze swoim mieczem, biorąc pod uwagę, że w części drugiej już to wyglądało bardzo efektownie i bardzo przekonywująco. Na koniec zostawiliśmy kilka takich szczególików już mniej istotnych, czyli na przykład to, że Geralt będzie atakował szybciej, że będzie za to chodził wolniej, aczkolwiek jego ataki będą bardzo, bardzo szybkie. Przeciwnicy również nie biegają, ale mogą szarżować. Dalej zauważono również, że Geralt zmierzy się z lodowym gigantem. Nie będzie oskryptowanych walk z bossami. Będzie można dokonywać interakcji z różnymi przedmiotami, czyli na przykład uderzyć jednym ze znaków w jakiś element otoczenia i to będzie miało swoją reakcję. A propos tego, co mówiłem na początku na temat poruszania się, czyli tego, że będziemy mogli używać konia czy łodzi, to te dwa aspekty będzie można ulepszać. Dalej, co tu jeszcze jest? Oczywiście będziemy mogli dokonywać kustomizacji naszego Wiedźmina. Zbroja będzie miała swój unikatowy wygląd, natomiast będziemy mogli się przejść do fryzjera, tak jak w części drugiej, i zmienić Geraltowi uczesanie. I co ciekawe, co jest widoczne chyba na jedynym obrazku, jaki do tej pory został ukazany z Wiedźmina 3, to widać tam, że Geralt ma brodę. Nie jest to jakaś ogromna broda, aczkolwiek i tak pewnie wielu fanów oskarży już CD Projekt Red o zbezczeszczenie i inne różne zbrodnie przeciwko Geraltowi, ale myślę, że jest to dobra zmiana i prawdopodobnie i tak będziemy mogli na to wpłynąć, albo będzie się to zmieniało zgodnie z przebiegiem gry. Tak samo jak na początku, kiedy była wielka afera na temat tego kucyka, który nasz Wiedźmin miał, kiedy ujawniono plany tworzenia Wiedźmina 2 i tam również można było zmienić jego fryzurę na tą domyślną. Myślę, że to wszystko. Póki co mamy tylko tyle informacji na temat Wiedźmina 3, aczkolwiek jest to na tyle gorąca informacja, że pomyślałem, że muszę się z wami tym podzielić. Tak więc czekajcie, chowajcie pieniądze w portfelu i starajcie się zbierać i wspierać naszych polskich twórców, bo niewątpliwie Wiedźmin 3, Dziki Gon czy też Wild Hunt będzie grą wielką, zarówno jeżeli chodzi o środowisko, jak i o końcową jakość. Dzięki wam wszystkim za uwagę, do zobaczenia, na razie.